Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Jarek Zarychta i reprezentuję w firmie Microsoft sprzedaż produktów naszych partnerów biznesowych w różnych sektorach gospodarki. Dzisiaj chcielibyśmy Państwa przeprowadzić przez scenariusze rozszerzonej rzeczywistości w branży produkcyjnej. W związku z tym zaprosiliśmy do studia eksperta. Paweł, przedstaw się proszę.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Paweł Wasilewski, firma ApZumi Spatial. Zarządzam sprzedażą naszego produktu.
Microsoft ogłosił niedawno na polskim rynku dostępność urządzeń HoloLens. Są to okulary rozszerzonej rzeczywistości. Rozszerzona rzeczywistość, w dużym uproszczeniu, Pawle, pozwól, że ja to przedstawię, polega na tym, że na otaczający nas świat nakładane są dodatkowe cyfrowe hologramy. W związku z tym rodzi to możliwość wykorzystania HoloLensów, wykorzystania technologii rozszerzonej rzeczywistości w wielu sektorach przemysłowym, produkcyjnym, energetycznym. Dzisiaj mamy okazję porozmawiać z Pawłem, który nie tylko wdraża te rozwiązania, ale również, mam nadzieję, zdradzi, jaką on widzi przyszłość rozszerzonej rzeczywistości, choćby w branży produkcyjnej, w której się specjalizujecie.
Tak, rzeczywiście jesteśmy pierwszą, o ile mi wiadomo, w Europie firmą, która wdraża technologię rzeczywistości rozszerzonej bezpośrednio na linie produkcyjne. I zdecydowanie wcześniej mieliśmy dostęp do <laughs> Microsoft HoloLens niż ich pojawienie się na polskim rynku i nasze pierwsze rozwiązania powstały już ponad rok temu.
No tak.
W tej chwili dążymy w stronę takiego bardzo skonsolidowanego produktu skierowanego do branży produkcyjnej. Pytając o przyszłość, Jarku, wydaje mi się, że jakby przyszłość jest jedna i nazywa się AR, tak?
Mhm.
Na pewno technologia rozszerzonej rzeczywistości będzie bardzo skutecznym wyświetlaczem do tego wszystkiego, co nazywamy przemysłem 4.0, tak? Czyli do urządzeń IoT, do sztucznej inteligencji, tak? Technologie rozszerzonej rzeczywistości najlepiej się do tego nadają.
Ale technologia rozszerzonej rzeczywistości to nie tylko samo urządzenie, prawda? Nasi klienci oczekują, że będzie z tym skonsolidowana pewna platforma, która wniesie wartość biznesową do ich procesów produkcyjnych. Czy możesz rozwinąć tę myśl?
Wręcz przeciwnie, urządzenia są najmniej istotnym komponentem tego typu rozwiązań, chociaż oczywiście wspominając o Microsoft HoloLens, jest to jedyne skuteczne rozwiązanie aktualnie na rynku i możliwe do wdrożenia u dużych partnerów produkcyjnych. Natomiast tak, rzeczywiście nie urządzeniami stoi rozszerzona rzeczywistość, a rozwiązaniami zdecydowanie bardziej software'owymi, tak? Akurat ApZumi Spatial zajmuje się tworzeniem platformy, która z jednej strony umożliwia tworzenie własnych optymalizacji procesów za pomocą aplikacji, a z drugiej strony również zarządzania nimi. I myślę, że tutaj jakby łączą się dwa ważne czynniki. Po pierwsze właśnie to, co umożliwiacie dzięki pojawieniu się nowych urządzeń, I wykorzystanie technologii, które istnieją już zdecydowanie dłużej, tak, niż same urządzenia, które w końcu znalazły jakby upust, tak, i doskonałą, doskonałą formę wyświetlania dla partnerów, a z drugiej strony jest to możliwość skalowania tych rozwiązań bezpośrednio na organizację, tak, ponieważ do tej pory najczęściej tego typu projekty wykorzystujące <laughs> wszelkiego rozwiązania rodzaju science fiction, zazwyczaj kończyły gdzieś tam w szufladach project managerów jako pojedyncze rozwiązanie, które gdzieś tam na święta ewentualnie komuś się pokazywało. My w tej chwili umożliwiamy dzięki urządzeniu i dzięki naszym rozwiązaniom umożliwiamy naszym partnerom bardzo proste skalowanie rozwiązań na całą organizację, niezależnie od jej wielkości.
Czy możesz opowiedzieć o kilku scenariuszach, jakie proponujecie, jeśli chodzi o rozszerzoną rzeczywistość do sektora produkcyjnego?
Jasne. Jeśli chodzi o sam nasz produkt, tak, on składa się w tej chwili z czterech głównych komponentów, które oczywiście są na bieżąco rozwijane. Są to komponenty, które po pierwsze usprawniają komunikację w procesach związanych z utrzymaniem ruchu maintenance'owych. Są to komunikatory z wykorzystaniem rozszerzonej rzeczywistości, które poza jakby kontaktem bezpośrednim z człowiekiem wykonującym czynności dają możliwość modyfikowania tego, co on widzi, czyli wyświetlania mu konkretnych procedur, plików, również kontaktu, tak, wskazówek w czasie rzeczywistym, tak, podczas wykonywania czynności.
Tak. Czy wskazówek, prawda?
Po drugie, mamy moduł, który pozwala na tworzenie centralnego repozytorium wiedzy związanej z branżą, czy też z działalnością danego klienta, która jest łatwo dostępna z poziomu pracowniczego poprzez wyświetlanie konkretnych treści na konkretnych obiektach. To, o czym mówiłeś, to jest takie bardzo podstawowe wykorzystanie technologii rzeczywistości rozszerzonej definicyjne właściwie, tak?
No tak.
Kolejną sprawą, i tutaj już wchodzimy w ciężki przemysł i w zrobienie rzeczywiście czegoś, co można powiedzieć, że jest przemysłem 4.0, to jest umożliwienie klientom tworzenie własnych procedur, weryfikacji kolejnych kroków tych procedur oraz automatycznego raportowania bezpośrednio do bazy danych na przykład. Tak? Więc tutaj mówimy o rozwiązaniach, które oszczędzają bardzo mocno czas, bardzo mocno optymalizują kwalifikacje potrzebne do wykonania poszczególnych procedur i automatyzują proces raportowania, co jakby myślę, że jest bardzo zrozumiałe dla wszystkich, którzy nas tutaj słuchają dzisiaj.
Zacząłeś na końcu mówić językiem korzyści, mamy to podsumowanie. Powiedz mi, czy rozszerzona rzeczywistość, takie urządzenia plus wasza platforma to rozwiązanie tylko dla największych, najnowocześniejszych obecnie fabryk w Polsce i w Europie, czy też to rozwiązanie jest możliwe do skalowania również na mniejsze zakłady produkcyjne?
Absolutnie tak. Technologia jest dostępna dla wszystkich, tak? A dzięki temu, że akurat moja firma ApZumi Spatial miała możliwość współpracowania z naprawdę dużymi koncernami na samym początku naszej drogi.
No właśnie. Możesz pochwalić się nazwami?
Oczywiście jesteśmy dostawcą grupowym dla Volkswagena, globalnym dostawcą, jeśli chodzi o aplikacje i o platformę do zarządzania aplikacjami rzeczywistości rozszerzonej.
Świetnie. Volkswagen wykorzystuje HoloLensy na hali produkcyjnej?
Tak, w tej chwili w Polsce na hali produkcyjnej, w Polsce, jak wiemy, mamy najnowocześniejszą fabrykę automotive w Europie, zakład we Wrześni i w tym momencie mamy już nasze urządzenia działające bezpośrednio na hali, są wykorzystywane w procesach związanych z planowaniem logistycznym i dostawą do taśmy, gdzie się rzeczywiście bardzo mocno sprawdzają.
Tak.
Natomiast dzięki temu, że współpracujemy z dużymi, jesteśmy w stanie wytworzyć bardzo skuteczny framework, który oferujemy w tej chwili jako produkt. Tak? A produkt oczywiście oparty jest na modelu licencyjnym, co sprawia, że jest dostępny w zasadzie dla każdego.
Rozumiem.
Tak? Oczywiście barierą do przejścia jest weryfikacja business case'u. A w tym momencie kalkulacja jakby no i wyplucie danych na temat zyskowności czy rentowności danego projektu jest podstawowe. Natomiast omijamy ten bardzo duży krok, na który często nie stać jest mniejszych partnerów pod tytułem custom development. Tak? Oferujemy produkt, który jest gotowy, łatwo dostosowywalny i dostępny dzięki technologiom, które są dostępne na otwartym rynku. Tak?
No jasne. I zakończyłbym naszą rozmowę jednak pytaniem o przyszłość tej technologii. Przyszłość zarówno jeśli chodzi o urządzenia, ale również także jeśli chodzi o platformę. Jak widzisz tą najbliższą przyszłość? Może sztuczna inteligencja, może integracja z innymi platformami?
Przewidujesz rzeczy, które już się dzieją, <laughs> akurat w przypadku <laughs> ApZumi Spatial, ponieważ my rozwijamy nasz pierwszy algorytm sztucznej inteligencji, który będzie bardzo wydatnym wsparciem dla aplikacji szkoleniowych, dla aplikacji maintenance'owych również.
A,
Jest to algorytm tworzony dla branży automotive, więc oczywiście tak, sztuczna inteligencja, zwłaszcza w kontekstach rozpoznawania obrazu, rozpoznawania kształtów, to będzie również przełom w logistyce. Pierwszy system Pick by Vision zrewolucjonizuje logistykę, eliminując kompletnie błąd ludzki, tak? A z niej, więc na pewno na to czekamy. Oczywiście IoT, tutaj znowu jakby pracując z dość dużą ilością przedsiębiorstw, mamy dostęp do bardzo dużej ilości wiedzy i rozpoczęliśmy już produkcję naszych pierwszych czujników IoT służących do pozycjonowania.
świetnie.
Tutaj też technologia rzeczywistości rozszerzonej ma wielki udział, ponieważ jest, tak jak już mówiłem wcześniej, doskonałym wyświetlaczem do tego, co się powinno zrobić.
Inny interfejs użytkownika, prawda?
Tak, więc absolutnie wydaje mi się, że technologie związane z rzeczywistością wirtualną, a zwłaszcza z rzeczywistością rozszerzoną, one wtargną do przemysłu. A to dzieje się teraz na przykładzie największych, natomiast my też mamy doświadczenie, no i jakąś tam penetrację rynku i wiemy dokładnie, że rośnie bardzo mocno świadomość, jeśli chodzi o te technologie, natomiast jeszcze nie wszyscy wiedzą, jak łatwo dostępne one są.
Jasne. Dziękuję Ci, Pawle, za tą inspirującą dyskusję. Państwa zachęcam do kontaktu i testowania urządzeń HoloLens. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.